Witam, witam. O, nagrywamy odcinek z World of Tanks. Przywitaj się.
Siema, ja, ja jeszcze nie gram.
O, o mój kolega.
Loguję się.
No, tak.
E, i, i mam, mam też y, YouTube'a.
<laughs> Każdy ma YouTube'a.
A ten YouTube nazywa się Wszystko i Nic.
To jest kanał jego, bo to ja tego też, bo to jest mój, jak mówię, mój kolega. Dobra. Jakim by to czołgiem zagrać? Zagram sobie chyba tym, bo to jest fajny czołg. Wcale nie dlatego, że on jest długi. Po prostu chcę grać długimi czołgami. <laughs> Dobra.
Jakby co, to zaraz będę grać, bo mi się nawet szybko pobiera.
Wiem, czyli pewnie pierwszą dwie rundy będą te. Będą bez pana Gabrysia, bo to jest pan Gabryś. I też jeszcze przypomnę to, że...
Nick w grze pan Paweł.
No, ale też tego. Przypomnę to, że na jego kanale też e, nagrywamy razem. Przypomnę tylko. Bo w sumie nie przypominam, tylko mówię.
A tak tylko, tak, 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 o.
Tam też będziemy nagrywać, więc jak mówię. Kanał mojego kolegi nazywa się Wszystko i Nic. Mój to zobaczycie, jak obejrzycie film. I no. To już jedziemy. W sumie jeszcze nie, ale teraz. Eee.
Do boju.
Jakie to jest głośne.
<laughs>
Ustawienie <laughs> dźwięk. Gdzie to są? Muzyka w bitwie. Wszystko lekko niżej. Chłopie. Dobra, to może być maksymalnie. Pojazd. O. O. O, żebym w skały wjechał. Jak jeszcze jedziemy, to od razu powiem, że, popro że e, proszę też o zasubskrybowanie i, i zalajkowanie kanału i filmu. <laughs> I obojętnie czego. Będzie się wam wyświetlał, bo jak opisałem na dole, nie wiem, gdzie jest moja. <laughs>
Halo, halo?
Będzie na dole chyba pokazany wam przycisk subskrybuj i like.
Halo? Siema.
Cicho.
Hej!
Dopiero jestem tu, a już tam załatwiają gości.
Tak, to super. Tak, to nikogo to nie interesuje.
No bo jestem...
Tak, to będę cię hejtował.
Jestem czołgiem ciężkim.
Ciężkim czołgiem jesteś.
Powiesz, że jestem gruby, to, to cię skopię, to ja ci...
Jesteś chudy.
O, dziękuję. Jakby nagle za chwilę odpalił to, że, że, że jesteś gruby, to ja bym się tak... Ja...
Żartowałem, jesteś gruby.
Mm, nie wolno tak mówić o mnie, bo jestem zwykłym prostakiem.
Siema. Siema.
Prostym człowiekiem jestem. I taranuję ludzi.
Co? Co? Ja nie wiedziałem.
Taranuję ludzi.
Tre trenujesz ludzi.
Tak, tak trenuję.
Trenujesz, jak być grubym.
Nie.
<laughs>
Za chwilę tylko filmiku wyrzucę.
Eee. Eee. Sorry.
Nie, tak możesz robić, bo to efekty są. Tak możesz.
Efekty dźwiękowe.
O, ale jedzie driftem.
Debila. Eee, czyli mnie.
A, on tam jest. Wcale nie mam e, zero killi. Mm-mm. Wcale nie.
Nie.
Nie, ne, ne. Ne, ne. No, I'm not a big, big tank.
You are not vegan.
Musiałem coś wymyślić. Jadymy na... Na czołgi.
Weszło jak w masło.
Strzelaj tu. Że mi kolegę załatwi?
Jednego mniej.
Mi kolegę załatwia, nie wolno. Mu nawalić kolegę. Cześć.
Ja sobie poczekam.
Tak, ty sobie poszczekasz.
Ho, ho.
A, że mnie trafił. Chłop ma dwadzieścia trzy obrażeń. Czy dwadzieścia trzy H P. I jeszcze żem go nie trafił. Szybko jadymy na barę. Bo nam okupują. Szybko. Co ty... Aha, my już umieramy. No to my już przegrywamy. Pozdrawiam. Chyba że ty pojedziesz na szybko B T, B T pięć.
Cześć. Jak no w życiu kobiet. Oni nie zdążą.
Woda dobra.
No i przegrałem. To wszystko, win wszystko wina twoja, to wszystko przez ciebie. Pićko dobre. Ale efekty specjalne.
Efekty specjalne, bo sam jestem specjalny.
Nie. I ile masz do załadowania?
dwanaście gigabajtów, trzydzieści sześć procent.
Aha, a ile musisz? Jeszcze pewnie trzydzieści.
A nie, dwanaście gigabajtów zostało.
A do pobrania?
Tak.
A. Dobra. To sobie jeszcze dziewiąteczką zagram. Jako jestem taki mocny. No nie, no to sama mapa. Cześć. Chyba że do twojej klawiatury takie dziwne dźwięki są.
Nie. No jest fajna. Fajne dźwięki robi.
Jakie?
Pokażę ci jakie.
Chyba. Ale A S M R. Widzowie, słyszycie to? A S M R.
Asmyry. Asmyry. Nie asymyry, tylko asmyry.
Tu, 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 tu.
Para, pa, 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 pa.
Jadymy, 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 jadymy. W ogóle pewnie u, u mnie będzie widać, co mam na pasku.
pięćdziesiąt procent.
O, o. Ty, no, żem go nie przebił. No, ale dostał lepszy. I ty też ja.
Leży jeden z kibli.
Wcale nie. O, teraz dostał. To się lekko odsunąć.
Co to jest?
Mam,
To jest dwóch.
mam choinkę.
Uuu. Jaką choinkę.
Nie wiem. Choinkę.
A nie umiem też strzelać, nie umiem strzelać.
Gąsienica zerwana, stoimy! Zawieszenie naprawione, ruszamy!
Ładuj. No i żem umarł.
Już po nas!
Fajnie. Ja to na dziewiątki nie umiem grać.
Gdzie to jest? A tu jest.
Gdzie to jest? No co? Nie.
Szukam pewnej rzeczy, tak?
Czekaj, czym by tu zagrać? Najwięcej mam z trzeciej Rzeszy. Nie wiem czemu. To dla zabawy tym pogram, bo to jest dla zabawy.
Potrzebują cię w Plutonie.
Nie chcecie w Plutonie. Ejku, mnie tyle gości już zapraszał do Plutonu, ale zawsze nie przyjmuję.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
Co ty za dźwięki tam robisz?
Nie wiem. Jakieś autko to jest. Znaczy... No.
Nie wiem, dźwięki jakbyś smarkał, ale no.
Nie wiem, co to tu. Jakieś, jakiś motor z Chin. Cing, cing, ciang, wiesz, wiesz o co mi chodzi, nie?
Gram... Gram trójkami i są jeszcze artylerie.
Cing, ciong, ciong, cing, cing, ciong, cing, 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 ciong, cing, ciong. Kamil, w sumie mógłbyś pobrać tego. Yy, jak już masz World of Tanks, to byś mógł jeszcze pobrać yy, War Thunder.
Znaczy, pobrałem War of, War of Warship, tylko muszę zobaczyć, ile mam miejsca na, na tym.
Albo też możesz Enlisted pobrać.
Chcę zobaczyć...
Też gra wojenna.
Chcę, zo-, mówię, zobaczyć, ile mam tego. Ile mam...
Pamięci.
Gąsienica uszkodzona.
No, no tak.
Może się zerwać w każdej chwili.
Ja ci zaraz powiem, ile mam. Ja mam dużo.
O kurde. Uciekam. Dwóch na mnie jedzie, a ja, a moi są jeszcze daleko.
Ja ci powiem, ile ja mam.
Czekaj.
Eee, Okej. Chyba jednak ci nie powiem.
No. Kur.
Trudno. A tu.
Nie umiesz wejść w ustawienia.
Yy, mam jeszcze czterysta siedemdziesiąt siedem gigabajtów wolnego miejsca.
Ja będę miał coś około sto ileś, mi się wydaje.
Dobra, osiemdziesiąt osiem procent. jeden i pół giga.
Nie będzie bolało.
Jeszcze tylko.
O kurde, jednak boli.
To musiało boleć.
Nie bardzo bolało. Przestań.
Dostał.
Weszły w masło.
Ja.
Przeciwnik oberwał. Gąsienica naprawiona. Jazda.
Na niego. Do tyłu. I on to z góry patrzy.
Podobało się? Mam więcej. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Ja oni mnie widzą? Chyba nie. Ja ma. Oj.
Zbiornik uszkodzony.
Kamil, mam
Zły pomysł.
Mamy wyciek paliwa.
y, siedem osiągnięć z sześćdziesięciu w Enlisted.
Mam go na celowniku. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Aha.
I siedemdziesiąt minut.
Czekaj.
Straciłem cel. Gąsienica zerwana.
O. Umieram.
Stoimy.
Umieram.
Dobra, dziewięćdziesiąt osiem procent.
Proszę. Nie. No idealnie.
Czołg zniszczony!
No, no już prawie. Dawaj, dawaj. Lecisz. Dawaj.
Ja.
Dalej. Szybciej, no.
Tworzę nowy pluton. Nie, ja nie chcę.
Nowy Pluton?
O. To się nazywa, że, że tam możesz grać. O, zaproś.
Akceptuję. Ja, ja wiem, kim będę, ja wiem, kim będę.
Siema. No dawaj, pokaż swoje czołgi.
Czołgi.
O, laga mam. O.
Czołgi.
Czyli teraz do tego momentu.
Jestem gotowy.
Ale fajny, papa, papa na mój, pana, ma, pana mój.
No. Piękny. Mój jest lepszy.
Gramy tym.
Mój jest lepszy.
Gramy tym. Mój jest długi.
Mój jest lepszy.
Mój jest długi, pozdrawiam.
Mój jest lepszy.
Mój jest długi.
Mój jest lepszy.
Mój jest długi.
A mój jest krótki i szybszy.
Dobra. A mój jest długi i, i, i
I, i ciężki.
A dostajesz jakieś te? Czy tylko ty masz te, te z trzeciego tieru?
Nie wiem. Chyba coś dostałem.
Chłopie.
dwieście sześćdziesiąt.
No to skoro dostajesz jakiś bonus, to znaczy, że to, że tego, że jednak masz te prezenciki.
Dobra, to chwilę będziemy czekać.
No chwilę, już przecież gra jest.
O, dobra. Nie musiało mi się załadować.
<laughs> Na, na, na samym dole ja jestem numer drugi. Widzisz mnie? Pa jaki jestem.
A, nie widziałem cię, bo jesteś taki, taki mały.
Ty, co ty robisz?
Nic.
Przystępuję do wsparcia twojej pozycji.
Ale...
Spoko, ja, ja znam ten samouczek.
No, fajny samouczek.
No widzę.
Jadymy!
Ej, a jak się zmienia kamerę?
Da się tutaj zmieniać kamerę?
Nie wiem, chyba tak.
E, to się robi myszkiem od myszko, o, kółko od myszko. Kółko od myszko. Nie jedź tam, no i ten już umiera. Chłop umiera.
O Boże.
Przecież on już umrze. Widzicie, co on robi? Chłop, chłop się wawika zmienił.
Ja stoję w miejscu. Ja jestem jako nic.
Żałuj. No, no i umarł. Ciekawe już dlaczego. No i pa, ja już strzelam.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
O kurde.
Prędkość obrotu zmniejszona. Dorwaliśmy go. Gąsienica uszkodzona.
No wszystko bije.
Może się zerwać w każdej chwili.
Panie Gabrysiu, jesteś?
Um, strze- zastrzelił mnie.
No bo mówię, że po co ty wyjeżdżałeś tam?
Albo chciałem.
Bo teraz będziesz czekał pół godziny, aż ja skończę.
Ależ piękne.
No. Będę widział?
Ależ fascynująca gra.
No. Pa.
Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie, wiesz? Nie ma mnie.
No właśnie ja cię nie widzę.
Jesteś ślepy?
Tak.
Jesteś jadę koło, koło, koło drugiego F C M dwa C. Teraz do...
To jesteś ty, czy ty jesteś drugi?
Zaznacz niby mnie.
Ej.
Zaznacz jakby mnie.
A mam coś na ten? Mam coś nad tobą?
Co?
Nie wiem.
Mam coś?
Jakiś...
What a team! Piwak.
A dobra, nieważne, widzę. Jesteś tu, dobra. Teraz do ciebie pojechać.
Jak pojechać?
Znaczy... Kursorem. O, dobra, jestem, w... jestem na tobie, oglądam ciebie.
Ale ty widzisz, jak chodzi moją kamerkę?
Tak.
Kama.
O my God, ktoś, ktoś do ciebie pojechał. Ej, czemu w niego strzelasz?
Bo chcę.
Teraz ja zastrzelę ciebie. Żartowałem.
<laughs> Ej, czek. To mnie wypatrzył. A, P Z. O, oczy mnie wypatrzył. Ty ciężki jak
Kamil, wrogów masz na le, y, na godzinie
piętnasty.
dziewiątej. Biją się i na godzinie dwunastej.
Czy gdzie? Ale czy gdzie?
No, przed tobą. A nieważne, już go nie ma. Pojechał sobie chyba.
Nie, on po prostu znika, bo... On jest jakby...
Na godzinie dziewiątej masz, Kamil. Dwóch typków.
No widzę, ale jestem daleko.
Już myślałem, że ktoś cię, ktoś cię goni, a to twój.
<laughs> Tak, goni mnie. O!
Tym go nie pokonamy.
Mam tylko gąsienicę ma.
O, ma uszkodzenia krytyczne. No strzelaj. Dobrze. Tam jeszcze kolejny.
O kur...
Z lewej.
A on mnie nie... A, to muszę do góry, bo on B T siedem bije. Rzut.
No zaraz wjedziesz w skałę.
No i żem trafił. Jak w skałę. A to nic.
Zbiornik uszkodzony. Mamy wyciek paliwa.
Mardę.
Jo, ale to się fascynująco ogląda, jak ty grasz i przegrywasz. Masz wciul mało H P, Kamil.
Nie.
Jak nie, jak tak.
Jeszcze, to jeszcze dużo.
No to się. Jeszcze tu ugrasz, jeszcze tu ugrasz.
Pa, będę mu garnek strzelał, a on się zeskoczy. Fokus!
Cel namierzony!
Fokus! Żebym jeszcze trafił go.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Wynośmy się stąd.
Ale ja miałem jedno zabójstwo, a ty nie. Wróć do garażu, Gabriel.
Nie.
No to nie będziesz grał.
Nie, nie wrócę do garażu, Esz? Czekaj, bo mi zlagowało.
<laughs> Opuszczanie bitwy. Na, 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 na.
O Boże, zlagowało mi.
No, ty nawet mnie nie zebrałeś, nie wybrałeś żadnego czołga.
Jak nie, jak tak. I have a pen. I have a apple.
Poczekaj. Tak to ta lufa.
Mm. Apple pen.
Nie, czekaj. Na chwilę sobie tylko coś zmienię.
Czemu ty jesteś z radzieckiej strony mocy? Znaczy nie, radzy, nie radzieckiej, czekaj. Która to była?
Chyba montuj. A to nie jest...
Nie pamiętam, jaka to była strona.
Tak, to jest ta lufa. Cyk.
O.
To jest mu... Piąteczka. O, ale szybko.
Co ja robię? Jak stąd wyjść? A, dobra.
Jesteś czołgiem pancernym, czyli musisz być tak przodem ustawionym, nie, nie pupą, nie bokiem, przód.
O.
Jak ktoś ciebie strzela.
Okej.
Bo czwórki na pewno cię z przodu nie przebiją, a jedynie może jakaś piątka, ale na pewno czwórki nie. Odwrócę się.
Ruszać się!
Cześć.
Chcecie żyć wiecznie?
To jesteś ty?
E?
A, dobra. Dobra, gdzie Kamil najlepiej iść?
Tam. Jestem pozaznaczony na pomarańczowo u ciebie. Takim znaczkiem.
No wiem.
Powiedziałem. Pa, jaki szybki jest.
Ale ty, Kamil, strzelamy w tego wielkiego balona?
Na. Nie dosięgnę.
Ja też nie.
<laughs> Ale w dom możemy strzelać.
O co?
Boli mi.
Szyję w płot.
Boli mi. Palce. U. Kafe. Kawusia tam jest.
A, tam jacyś typkowie. Za tym.
Radę ci w krzakach siedzi. Jeśli chcesz przeżyć.
Kamil, celuję w ciebie.
Idź sobie ode mnie.
Ja będę koło ciebie, będę, będę koło ciebie stał.
O. O, tam. Tam, typo.
Gdzie? Gdzie, bo ja ślepy jestem.
A, już umarł.
A.
No masz czerwone zaznaczone, masz milion kropek czerwonych.
No czerwono tak, ale oni są za górkami.
A tam był jeden przy zamku. Dobra, jadymy.
O.
Mm.
Jesteś po niemieckiej stronie mocy.
A ty po brytyjskiej. Ej, tam! B T siedem.
Ja jestem po chińskiej.
A nie, B T siedem jest za chwilę.
Kamil, mam cię na celowniku, jak się z tym czujesz?
Fajnie.
Aha. Jadę za, za twoimi śladami. Czemu by nie?
No, u- umierają. Tutaj. Idziemy na nich.
Ręce do góry, Kamil.
Co to jest? Czym ty jesteś, panie?
A ty podjedziesz pod to?
Gdzie?
No jedź! Jedź! Jedź czołgu.
Wiem. Uuu.
Mój czołg w ogóle.
Strzelam. Zadymkę, zadymkę.
Trafiłem!
Nie, to ja.
Ja też trafiłem.
O.
O! E, później strzeliłem.
Chodźmy tu, bo tutaj typy sobie tak radzą. Ja od tego wy, wyjedziemy B jeden z, z pół strony. A nie, jednak nie. On jest... Ty możesz wyjechać. Tylko przód, przód, pamiętaj, przód, przód. Nie, nie bokiem. Dobrze. Strzelam. Pomagam.
Dobra.
S. Tu kolejny. Piątka.
Ja, ja żem się wystraszył, nie? A ni, nic nie dostałem.
Oj, dostaję.
A ja na rakiecie dostałem.
O, oła. V K, V K, V K, V K.
Ja go nie widzę, bo jest, ta, bo jest za budynkiem.
Wiem.
No nie, nie, nie będę go widział.
A to, a tego budynku nie da, nie da się zniszczyć?
Ała! Bok!
Odsuwaj się. Już ledwo co dostajesz.
Skąd? A to gdzieś, ja się chowam do krzaków.
O. Chyba nawet jak wyjadę na niego.
A bo on tam. Co?
Pomóż, pomóż.
A tam! Mały gnojek. O, nie trafiłem.
Zestrzeliłem go. Zestrzeliłem. Na szybko.
Dobra! Strzeliłem, nie może się ruszać.
O fajnie. A tam! Valenti. Dawaj, zestrzelił go.
Bombo!
Jo! Na ślepo. Ślepota. Na ślepo trafił. O, o, tam K W.
Ktoś mi go zniszczył.
K W tam jest. Kawusia. K W, a ten to jest, jest ten ciężki. Nie wyjeżdżaj. Musimy zdobyć tą bazę.
Czekaj, ja się, ja się próbuję tak ukryć, tak żeby mieć do, do przodu tam. Tak żeby mnie jeszcze tamte krzaki chroniły. Aj.
Ja strzelam K W.
Dobra!
K W strzelam.
Przeciwnik oberwał! Bomboklat!
O, jestem koło ciebie, siema.
Siema.
O, i się kręcę.
Zwycięstwo! To i tak, że mieliśmy wciul łatwych tych, bo y, pierwszy raz w to grałem.
Odwracam się. Nie. Ja, to, ja przecież tego czołga mam tak ulepszonego.
Ale nie, mieliśmy dosyć łatwych.
Dobra.
Nie, pewnie mieliśmy tak.
Dobra, ja już się...
Mieliśmy coś w połowie naszych umiejętności. Ty miałeś.
No.
W, y, na ciebie by było wciul dobrych. Na, <clears throat> na mnie by było wciul złych.
Dobra, dobra, ja już kończę swoje, swoje nagrywanie, bo wiesz, ja już trochę długo to trwa.
Bo jestem nowy.
I o to chodzi, że e, pamiętajcie o zasubskrybowaniu, lajkach i tak dalej. Nara.
Dawaj teraz szóstkę bierzemy.